Witam Was ciepło w kolejnym filmiku i dzisiaj w dalszej naszej podróży po różnych modowych stylach omawiamy sobie, poznajemy sobie styl boho. To jest taki styl troszeczkę takiej właśnie cygańskiej bohemy, troszkę styl hippie, a na pewno styl bardzo kolorowy, styl bardzo radosny, styl, który mi się kojarzy z latem, ze słońcem, z wiatrem we włosach, z podróżami różnego rodzaju, także egzotycznymi i generalnie mówiąc z radością i energią. Takim pierwszym elementem, który myślę, że widzimy, kiedy patrzymy na styl boho, to są wzory. I tutaj naprawdę mamy ubrania bardzo wzorzyste. Nie tylko możemy łączyć wzory na różnych elementach garderoby, na przykład spódnica ma inny wzór niż bluzka, na to jest jeszcze w innym wzorze założona kamizelka, ale także to łączenie wzorów, taki clash print, występuje w obrębie jednej sztuki garderoby. Oczywiście wszystko to pasuje do siebie. W tej takiej swojej tutaj takiej różnorodności te kolory, te wzory pięknie się uzupełniają. Skoro jesteśmy już przy sukienkach, to sukienki są też bardzo ważnym elementem stylu boho. Najczęściej są one długie, czasami też krótkie, ale takie przed kolana. Raczej nie zobaczymy tutaj wielu sukienek o długości midi. Wspólną cechą wszystkich sukienek jest to, że są one luźne, że są one zrobione z takich bardzo delikatnych materiałów, to znaczy nie przeźroczystych, ale takich, które powiewają na wietrze, które jakby płyną razem za nami i to też sprawia właśnie wrażenie, że ten styl jest taki na luzie, taki bardzo, bardzo swobodny. Krój sukienek jest też luźny, nie ma w stylu boho żadnych kreacji dopasowanych, żadnych kreacji, które poprzez dopasowanie materiału do sylwetki podkreślają ją. No to też musi nam się kojarzyć z takim wakacyjnym najczęściej, chociaż styl boho nie jest tylko stylem wakacyjnym, możemy go nosić cały rok, z takim właśnie luzem. Jeszcze jednym elementem, który tutaj widzimy, to są białe sukienki i te sukienki są często takie albo haftowane, albo mają też taki haft Richelieu. Tak przy okazji osoby, które oglądały mój filmik na temat trendów modowych na wiosnę, lato 2021, może pamiętają, że tam te sukienki z haftami są bardzo modne i bardzo dużo tych sukienek jest teraz także w naszych sklepach. Inne części garderoby, czy to na przykład spódnice, czy bluzki, czy też takie narzutki, które Podobno mam w tej chwili na sobie, również mają te cechy, które wcześniej wymieniłam. Czyli są one wzorzyste, są one pełne kolorów, są one luźne, pięknie opływają sylwetkę i płyną za nami, na przykład właśnie <laughs> na wietrze, tańczą tak naprawdę wokół nas. Ważną bardzo częścią stylu boho jest biżuteria. I ta biżuteria jest naprawdę bogata, bardzo czasami okazała. Jeżeli nosimy bransoletki na ręce, to najczęściej nosimy ich kilka. Jeżeli nosimy łańcuszki, czy łańcuchy, czy jakieś inne wisiory, czy naszyjniki na szyi, to one też są ważnym elementem stroju. Jeśli są kolczyki, to są także bogato zdobione. Ta biżuteria bardzo często wykonana jest z naturalnej skóry, albo na przykład z kamieni naturalnych. Bardzo często wykonana jest też z różnych rodzajów muszli i muszelek. Odnosi się, tak jak cały styl, do natury. Do natury w różnych wymiarach i w różnych tutaj aspektach. Jeśli chodzi o inne dodatki, to możemy zauważyć tutaj torby. I te torby najczęściej są w kolorze brązu i w różnych odcieniach tego brązu, albo takim koniakowym, albo bardziej miodowym. Różne te odcienie są. Wykonane są one z naturalnej skóry, czasami z materiału, który imituje tylko skórę, ale właśnie to są takie torby albo skórzane, albo zamszowe i to na pewno nie są torby ani torebki sztywne. One mają taką luźną formę, miękką formę. Bardzo często to są torby typu worek, takie torby, które marszczą się, jakby naturalnie układają nam się na naszych ramionach. Jeszcze jednym elementem, który bardzo często widzimy w stylu boho, w takich stylizacjach, to jest koszyk. Koszyk duży, koszyk luźny, koszyk upleciony z różnego rodzaju traw, z różnego rodzaju naturalnych materiałów i ten kosz nosimy nie tylko na plażę, nie tylko w takie miejsca, gdzie na przykład robimy zakupy i do niego wkładamy, ale możemy go też brać ze sobą na spacer, na wycieczkę, na jakiekolwiek inne tutaj atrakcje i nasze wyjścia. Jeśli chodzi o buty, to tutaj podobnie jak w przypadku toreb mamy sandały najczęściej skórzane i najczęściej w różnych odcieniach brązu albo w odcieniach kolorów ziemi, chociaż oczywiście bywają także buty w innych kolorach, takie, które uzupełniają kolory czy łączą się z tymi kolorami, które ma cała kreacja. Buty To nie tylko sandały, dlatego że tak jak już mówiłam, styl boho może być stylem całorocznym, nie musi on być tylko stylem wakacji i urlopu. I na przykład wystarczy do takich sukienek zwiewnych, spódnic albo innych elementów tego stylu założyć na przykład zamszowe kozaki. Albo krótkie, takie botki, albo na przykład takie przed kolano. Bardzo często te kozaki również są luźne, czyli są tak zbudowane, że cała tutaj nogawka, ta cholewka odstaje od naszych łydek i też czasami marszczą się, one specjalnie mają nawet takie zmarszczenia zrobione, żeby właśnie znów podkreślić ten taki totalny luz w tym stylu. Do sukienek, do spódnic, do innych elementów możemy także jesienią, a nawet zimą nosić na przykład kurtki. Tutaj raczej nie będziemy mieli marynarek, bo to troszeczkę nie ten styl, chociaż też gdzieś tam rzuciło mi się w oczy pojedyncze zdjęcia, gdzie marynarka założona na sukienkę w tym stylu była, ale częściej nosimy tutaj na przykład kurtki jeansowe, kurtki skórzane w przeróżnych odcieniach, czarne również, ale właśnie przede wszystkim znów w odcieniach beżów, brązów i kolorów takich naturalnych. Możemy tutaj też nosić różne katany, różne takie ubrania, które też do tego stylu pasują i też dobrze wyglądają. Styl boho to też bluzki. Bluzki kolorowe, bluzki wiązane. One najczęściej mają tutaj takie sznureczki albo różne takie właśnie zawiązania różnego rodzaju, nierzadko zakończone na przykład frędzelkami. Bluzki, które otulają ciało, opływają ciało, na pewno tego ciała nie podkreślają. Czy dojrzałe kobiety mogą nosić styl boho? Oczywiście, to było pytanie retoryczne, oczywiście, że mogą. Znalazłam w sieci sporo takich zdjęć dojrzałych kobiet. No, z takich Polek dojrzałych, które przychodzą mi tutaj na myśl, akurat je tak razem połączyłam, ale to jest Hanna Lis i Kinga Rusin. One bardzo często w tym takim swoim czasie wolnym, chociaż nie tylko, ubierają się właśnie w tym stylu, nosząc dżinsy, nosząc t-shirty, nosząc takie właśnie narzutki, sukienki połączone z dodatkami. O, do dodatków jeszcze nie powiedziałam jedną rzecz, ale taką też dodatkiem, który w tym stylu występuje często, to jest kapelusz. Także też kapelusze tutaj nosimy. Oczywiście my nie musimy składać razem wszystkich elementów tego stylu. Możemy wybrać w stylu, co tak naprawdę chcemy, co nam się podoba, co jest zgodne z naszym gustem, co jest zgodne z naszym typem urody, co jest zgodne z naszą figurą, jeżeli dla nas to jest ważne, a przede wszystkim to, co jest zgodne z naszym wnętrzem, w czym czujemy się naprawdę ubrane, a nie przebrane, bo nasze samopoczucie także wpływa na nasz wygląd i niezależnie od stylu, od elementów stylu, które mamy, to myślę, że jeżeli coś nam się podoba, to będzie to też z korzyścią dla naszego wyglądu.
Styl boho jest teraz chyba takim najbardziej modnym stylem, jeżeli chodzi o urządzanie wnętrz. Bardzo wiele jest inspiracji w tym stylu boho. Boho możemy zobaczyć na Instagramie, na Pinterestie, mnóstwo tych inspiracji. Też jeżeli oglądacie kanały tutaj polskich albo niepolskich youtuberów, to też być może właśnie widzicie, kiedy urządzają swoje mieszkanie, bardzo często wykorzystują właśnie elementy tego stylu. Wydaje mi się, że to jest styl bardzo przyjazny, bo podstawą są tutaj materiały naturalne, a jednocześnie nie jest to styl nudny, ponieważ bardzo szybko możemy zmienić styl naszego wnętrza za pomocą jakichś bardzo kolorowych, oryginalnych dodatków. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jak zawsze zachęcam Was do eksperymentowania, do poznawania mody, poznawania stylów i szukania takiego swojego sposobu wyrażania tego stylu, który Wam się podoba. Jeśli filmik Wam się spodobał, jak zawsze proszę i od razu dziękuję za wszystkie łapki w górę, za komentarze i do zobaczenia za tydzień.